Wciąż na ciebie czekam, że znowu mi życie odmienisz. Że kiedyś przyfruniesz jak anioł z daleka, cała w kolorach jesieni. Jesienna dziewczyno, wciąż na ciebie czekam, że znowu mi życie odmienisz. Że kiedyś przyfruniesz jak anioł z daleka, cała w kolorach jesieni. Jesienna dziewczyno, wciąż na ciebie czekam, że znowu mi życie odmienisz. Że kiedyś przyfruniesz jak anioł z daleka, cała w kolorach jesieni.
Dzień babci i Dzień Dziadka coraz bliżej. Nie wszystkim nam się uda spotkać, ale wszyscy znajdziemy swój sposób, aby wyrazić naszą bliskość i miłość. Z okazji Dnia Babci i Dnia Dziadka podaruj aromatyczną kawę Jacobs Kronung za 17,99 za słoik przy zakupie dwóch lub ulubione ptasie mleczko za 9,99 za opakowanie. Biedronka.
Infekcja intymna? Żaden problem. Gynoxin Uno to lek, który